Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Mamy teraz okres, gdzie koledzy jedni parują gołębie, jedni już mają sparowane, niektórzy już nawet mają młode, w zależności jak to lotuje, jak zaczyna, czy wcześniej, czy później. Natomiast jak te gołębie teraz wyglądają, decydował ten okres, kiedy zakończył się sezon lotów i były gołębie podczas pierzenia, były odbudowywane. I tutaj właśnie na podstawie tych filmów, które kręciliśmy z kolegą Andrzejem, między innymi tam u księdza Kostorza, pokazywaliśmy, jak wyglądały gołębie po lotach, jakie preparaty stosować do odbudowy kondycji gołębia, jakie preparaty i karmy firmy Prima były stosowane do, podczas okresu pierzenia, przygotowania do rozrodu, rozrodu. I zobaczmy, tutaj takie mamy między innymi efekty, bo kolega Andrzej Głazik, którego tutaj mamy na pierwszym planie, trzyma teraz w dłoniach gołębia, który y, przez niego został tutaj właśnie tak y, przygotowany. Andrzej, oddaję Ci głos, powiedz po prostu już, jak wygląd- powinien wyglądać gołąb, który został prawidłowo przygotowany.
Gdzie... Do... Dobry lot. Witam Was serdecznie ponownie, koledzy. I chciałem Wam pokazać, bo gdzie gołębie są karmione najprostszą karmą standardem.
Ja jeszcze pokażę właśnie, o, to są te biało-czerwone worki, to, są, to jest właśnie ta karma, bo tam mamy jeszcze niebieskie, a te niebieskie to są takie, będziemy mówić, ale
Będziemy mówić po kolei o tym. Najpierw pokażemy, jakie upierzenie mają na tych karmach najtańszych. I tu mamy akurat przedstawiciela Jansenów.
tak.
E, to jest z linii Klampera i Princesy. No, są to...
Z którego roku to jest gołąb jeszcze, żebyśmy powiedzieli kolegom, z którego roku jest ten gołąb? Obrączkę zobaczmy.
To jest dwa... O Jezu, żółta obrączka.
czternasty albo dziewiętnasty rok.
Tak.
To który?
I dziewiętnasty.
czternasty czy dziewiętnasty? dziewiętnasty, dwuletni.
Więc tak. Klamper, Princesa. Klamper osiemnaście razy pierwszy, Princesa i tak. Są to gołębie, które, które muszą mieć super upierzenie. Tu wszystko jest wrodzone, spokój. Nie chcę teraz go stawiać na rękę, on nie jest w ogóle łapany w gołębniku, tylko dzisiaj go do klatki. Każdy jest spokojny. Weźmiesz go na rękę, nie powinien odlecieć. I teraz sobie popatrzę. Popatrzcie sobie na jego skrzydła. To jest na zwykłej pierzeniówce, mieszanej z karmą standard, najtańszą. I później wam pokażę, jakie to są komponenty w tych karmach. Żebyście się nie dali nabierać na jakieś drogie karmy, kupować to, tamto. Po co?
Ja tu jeszcze koledze wejdę w słowo, bo chodzi o to, że koledzy często, kiedy kończy się sezon lotowy i będą te gołębie mieli już w gołębniku, nie będą lotować, to nie będą, starają się też oszczędzić troszeczkę i kończy się to tym, że szukamy karm, szukamy komponentów jakiejś oddzielnie kupowanej pszenicy, kukurydzy, żeby tutaj wzbogacić te mieszanki, czy takie bez pszenicy, bez kukurydzy, ale to się kończy często tym, że kupujemy właśnie produkty, które są i, przepraszam, karmy, te komponenty wadliwe. Tutaj mamy kolejnego gołębia, z tego, z którego roku jest Andrzej?
To jest drapa, dwa szesnasty rok.
dwa tysiące szesnasty rok. Czy to jest jeden z tych, czyli to, czy, czy to jest ten jeden z tych, które koledzy Zygmunt, oni właśnie wylatali to swoje mistrzostwo?
Tak, to z dwóch stron olimpijczyki to są, to jest z dziesięć osiemnaście, Ten jest dziesięć trzydzieści osiem z jego brata.
Brata, tak.
dziesięć trzydzieści osiem, jedną z najlepszych samic wydał przez pięć lat, ona była czołowa u kolegi yy, Pięczkiego. Już jako roczna zdobywała laury, wygrała kategorię C w okręgu, była wystawiona na wystawę ogólnopolską. Teraz sobie popatrzcie, to jest przedstawiciel drapów, nie? Jakie on ma skrzydło, to jest parasol.
Mhm.
I one w miarę elastyczne, on ma przepiękną budowę. I to jest na najzwyklejszych karmach. Dodajemy nieraz probiok, nieraz, słuchajcie, nieraz witaminę dwa razy w miesiącu może. I takie upierzenie, po prostu te gołębie mają wrodzone cechy zdrowotnościowe. Dziewiąty rok nie mają podawane żadnych leków, żadnych antybiotyków, nie są szczepione. Nie. Wczoraj przyjechał taki mistrz, wziął chyba cztery czy pięć gołębi. Ja mówię, daję zbadać, czy mają koksydiozę, czy mają trichomonady. My dopiero przed parowaniem będziemy to wszystko robili. Dlaczego jeszcze chcę pokazać tego gołębia? E, u lotników niby to jest niepożądany ten żabot.
Mhm.
Natomiast u kolegi e, Pięckiego, wtedy kiedy był, on był podwójnym mistrzem Polski, nie? To samica, jedna z najlepszych samic, właśnie latała, miała ten żabot, tak.
Miała ten krawatek taki.
Także nie patrzcie na to, że to nie jest aż taka cecha negatywna, ponieważ ta samica to była jedna, no raz, że cała drużyna w G M P była najlepsza w Polsce, natomiast ona wybitnie latała i to miała jeszcze tą eskę, ty tam zdjęcia robiłeś, no?
Mhm.
Jeszcze większy ten żabot miała. No ale to nie żabot lata, tylko to, co on ma tu w tej małej główce.
No i pióra też jeszcze decydują, a widzimy, proszę mi wierzyć, ja z bliska mam możliwość, oczka to tak może nie będzie widać, ale ja, proszę mi wierzyć, widzę tutaj z, z bliska upierzenie, to jest naprawdę piękne.
No, teraz oczko mu pokażcie, bo e, nasi przy...
Piękne jest upierzenie.
No.
Yy, nie kąpałeś ich teraz? Nie.
Nie, nie.
To są tak po prostu przyniesione z, od ciebie tam z woliery.
No, gdyby one tu posiedziały kilka godzin, to puder cały na rękach miałbym, nie?
Mhm.
Chciałbym pokazać.
To jest z dwa tysiące osiemnastego roku gołąb, bo widzę już niebieska, zielona, przepraszam, bo jasno-zielona obrączka.
Tak.
To samiczka?
To jest samczyk drapa.
Samczyk. Drobniejszy taki trochę.
To jest, teraz popatrzcie. Z brata Champa wychodzą z szerszymi plecami. Między innymi ta samica, która już jako roczna była najlepsza w Polsce. Eee, no mów mi, co był Champ i ten słynny na C.
Karl.
Karl. I Karl wypuszcza takie i one tu są jak wałki od ciasta. Nie ma takiego jakiegoś takiego pak, skosu i coraz. Tu jest wałek. I te gołębie, no można się na nim pomylić, nie? To są, latają fantastycznie. Teraz popatrzcie sobie ten gołąb, jak on skrzydło podaje.
Szczerze mówiąc, ja nie muszę trzymać i on się nie wyrywa. To są gołębie, których ja nie, łap, nie łapię do ręki. Łapię przed pierzeniem i po pierzeniu. I to są bardzo spokojne. I tutaj sobie popatrzcie, może każdy lubi oczy oglądać, skrzydła.
No my aż tak oczu, oczu tak nie będziemy widzieć w kamerze, ale musimy uwierzyć koledze Andrzejowi, bo on z bliska widzi, to naprawdę jest spokojny.
To znaczy, powiem tak.
Ale piękne upierzenie mają.
Podczas parowania my nie bierzemy pod uwagę, jaki kolor oczu jest. Tego się uczyłem od niemieckich hodowców, w Belgii co byliśmy, żadne lupy, żadne nic. Lubię oglądać przez lupę oczy, bo to są przepiękne kolory, ale podczas parowania nie.
Rozumiem.
Pochodzenie się liczy. Pokażemy jeszcze jakiegoś jednego gołębia.
Tam masz płowego takiego, to jest może dla odmiany z Ronaldo.
Z Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo to słynny gołąb z Andreasa Drapy gołębi. Po hodowli to jest Cilicidis, to było w pochodzeniu.
No, tu nie mam, została mi czerwona samica, jeszcze coś. I teraz chłopak, tak.
To jest samczyk na pewno, nie? O, to jest dom z którego roku? Żółty to jest dziewię...
Dziewiętnasty.
Nie, nie, to jest dziewiętnasty?
Hmm.
A nie dziewiąty?
Nie.
Wcześniejszy?
Ja wam pokażę gołębia trzynasto albo czternastoletniego.
Mhm.
E, też pełne skrzydło. No plecy akurat tu ma w jedno pióro.
Węższy.
E, jeśli chodzi o Ronaldo, są to zdecydowanie inne gołębie od wszystkich. Zdecydowanie. Słuchajcie, one mają inną muskulaturę, one są trochę cięższe i nabite. Mięśnie takie napakowane. Ładne, można z tego klopsy robić, kotleciki, ale pomijając ten fakt. Teraz pokażę ten kolega, co chciał ode mnie czerwonego kupić, tylko mi został jeden płowy i przykro mi, ale z Ronaldo.
To jest gołąb z rozpłodu od ciebie, to będzie mógł sobie najwyżej pozamawiać młode jakieś.
Tak. I pokażemy teraz gołębia.
O. Ten z którego roku jest? Cz yy, cztery, ale e, to niemiecki, Rainera Pittmana to jest.
dwieście sześćdziesiąt cztery, zero, dwa tysiące, dwa tysiące ósmy rok.
Rainer Pitt, ósmy rok i Rainera Pittmana gołąb, czyli ma już teraz trzynaście.
Nie, to nie jest Pittmana.
D V pięćset szesnaście. Tak, tak, Pittman.
Aj, przepraszam, to jest od Pittmana. Tak. Teraz zobaczcie, on rano jeszcze nie miał pokarbowanych lotek.
Mhm.
On ma dwanaście trzynaście lat teraz.
Trzynasty rok teraz.
Tak? Teraz zobaczcie.
No skończył jedenaście.
W ciepłym jest tutaj godzinę. Lotki od razu mu się karbują. Jakie ma zdrowie ten gołąb.
Mhm.
Potężny mięsień. Patrzcie, jakie to skrzydło jest.
To jest czysty prangie, na rynkloza parowany. Rynklos na rynkloza, na rynklozie jeszcze jeden rynklos.
Tych gołębi właśnie w hodowli Rainera Pittmana dużo spotkamy właśnie.
Tu kościec, tak jak hodowcy, którzy lubią przepiękną budowę, to ten gołąb to ma. No i one super latają u Czarka, przecież Prangie Kopmany zdobyły wicemistrzostwo Polski w kategorii e, B.
B.
No to jest koncert życzeń.
A przypominamy, gołąb trzynastoletni.
Trzynastoletni, ja wam pokazał czternastoletnią samicę. W zeszłym roku dwa razy jaja pociągnąłem, nie? Trzy zalężone. Trzy. To, to, to Mateusy, te, te, tą parę, co mam, co wydał Olimpijczyka.
Czternastoletnia samica. No. No.
Złotego, złotego.
Denny Mija, Denny Mija razy.
Tak.
Wiem, które gołębie.
Wiesz, które to jest.
Morris, Mateusz, tak, to są Denny razy Mija.
Mo, tak. No więc dlaczego chodziło mi, żeby pokazać wam, koledzy,
Że na takich karmach, właśnie to są te karmy, to jest z oferty firmy Prima, zwykłe karmy, tanie takie.
nie pokażę wam pierzeniówki. Nie, bo nie wziąłem, po prostu zapomniałem. Ale teraz pokażę wam, z jakich to komponentów jest robione.
Tylko może, Andrzej, to tak, zróbmy tak, przejdziemy za chwilkę, na razie podziękujemy. To jest ta pierwsza część, bo w tej pierwszej części chcieliśmy pokazać efekty, jak wygląda stosowanie tych zwykłych, standardowych karm firmy Prima, a teraz już przejdziemy do tych standardowych karm, także na razie dziękujemy i zapraszamy do drugiej części naszego tutaj fotoreportażu.
Okej.
Dziękujemy.
Cześć.